Z deszczu pod rynną.
Tak. Nie ma tego.
Trzeci jesteśmy?
Leci już?
Tak.
Dobra, gramy z przeciwnikiem zmęczonym przeciwnikiem.
Jesteś w kurtce, żebyś w kurtce nie wbiegł.
Proszę Państwa, gramy z tymi samymi, co graliśmy wczoraj.
Pamiętaj, żebyś w ortalionie nie wbiegł.
I oni są po jednym meczu, więc sprzyjające warunki mamy. Kto na bramce? Mieszko na bramce. Mieszko Tymon, Oskar, Wiktor i Jeremi.
O, orły też są mocne.
No.
Oni szybko grają, nie? I podaniami szeroko bardzo grają.
Czyli szeroko.
Ale nie grają lagi.
Prus strzelił gadanie.
Gadanie.
No Boże, no. Cieszę tak samo, jakby Pomezania straciła. Nic osobistego.
Oczywiście.
Trzeba zmobilizować, bo on jest sparaliżowany.
Oskar!
A wyślij Kubie linkę jak chcesz.
O ja, no. Tak.
Dobra, druga minuta tutaj, włączamy mecz.
Też mamy.
To czyli gramy do 19 po.
Powołanie na wydarzenie.
Leon?
Oj, przepraszam.
Tymon 8, Tymon bliżej.
Ojej. Dawaj! Aj. Dawaj, dawaj, Jerem!
Ależ blisko.
Ładne.
Ucieka.
No to ci sami.
Tak.
Tak, tak. No patrz. I to samo grają. Tak.
Ale wczoraj z nimi grali?
Tak. Ale oni mieli drugie miejsce w grupie.
Goń, goń! Oskar, goń!
Wiktor, za tobą, Wiktor!
Dobra. Okej. Dawaj, Oskarek!
2 na 1.
Jezus, jest! Ej!
Daleko był, daleko.
Za mało, za mało, Jerem do tyłu, Jerem, Jerem do tyłu.
Tymon! Tymon na dwóch! Jerem z tyłu.
Jerem
Dawaj, dawaj!
Jerem, uważaj.
Dla nich trzeba siąść, bo oni nie grają razem.
do boku, do boku.
Dobra. Oj, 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 oj.
I jeden, jeden!
Jerem.
Walcz, Oskar! Dawaj, Oskarek!
Graj, graj, to nie nasz gwizdek.
Ładnie, to ładnie zrobili. Kurczę.
Tymon!
Ósemka, ósemka!
Uderz sobie.
Daj sobie, tak.
Aż.
Ojojoj.
Tymon, uważaj!
Tył, tył!
Tył!
Czemu we dwóch Wiktor z Oskarem tam kryje?
Bo oni nie grają lagi, oni grają cały czas
Nie wiem.
No
szeroko.
Dawaj, Oskar, twoja! O kurde, ale szeroko, no ładnie zrobili, nie?
ale zmęczeni widać.
Wiesz, kilometrów trochę robią, nie?
Oni z marszu poszli na mecz z nami, nie?
Komu ma zagrać? Komu ma zagrać?
Miesiu!
Dobrze. I teraz, i teraz.
Daleko.
No, super.
Brawo.
Dobrze!
Aż przecięli.
Aj!
Jeremi, brawo, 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 brawo. Udaje, nie, to było udawane.
Oskar, dajcie tam. Dawaj, Oskarek!
Do piłki. Kurna.
O ja!
Jeremi, pomóż!
Jeremi, dawaj go! Do piłki, Jerem!
Do piłki. Oj, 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 oj. Jeremi, tak jest.
Dobrze.
Leć, masz autostradę, kurde. Tak jest.
Ale ci to!
Drugi raz.
No.
Jest!
I teraz! Jest! Jest! Brawo.
Brawo!
Brawo!
Piękne podanie, Jeremi!
Tak! Tak.
Mieszko, i tak właśnie było dobrze.
Jeden.
Bardzo ładnie.
Co się dzieje?
Nie wiem, co się dzieje.
Jeszcze raz.
Źle zaczęli chyba.
I jeden.
Jeden!
Ale szeroko oni grają.
To jest twój Jeremi, ciśnij!
Jeden, jeden, jeden. I szeroko.
Graj!
Jeremi, twoja, twoja Jeremi!
Dawaj! Dawaj, dawaj, Jerem!
Tak jest. No i bardzo dobrze.
Brawo! I lewa nóżka.
Podejdź trochę Tymon do przodu.
Ale pięknie.
A widzicie, nie radzi sobie z Jeremiem i zaczyna szarpać, nie?
Tak, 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 emocje.
Jerem Tymona!
I już emocje, właśnie.
Jerem Tymona!
No.
Tymona, Tymona, Tymona.
Tymona!
Aż.
Ale ładnie, nisko.
No, przebił się, przebił się.
Wyżej, wyżej.
Jeremi poda do lewej, do twojego.
Podejdź! Podejdź!
Już, już!
Jeremi, dajesz!
No, dawaj, Oskarek, dawaj!
Dawaj, Oskar! Super! Grajcie, grajcie!
Dobrze, gubią się, gubią się. Podejdź, podejdź, podejdź.
Patrz, teraz, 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 Oskar, masz to.
Jeremi, twoja.
Wow!
Aż blisko było. Nasza.
Chyba nasza jest.
Nasza, nasza, nasza.
Nie, no ten to już tak...
Oj, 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 mnie, dawaj, Tymon.
Ajajaj, dawaj, Tymuś! Jeremi, pomóż! Dawaj, Jerem!
Twoja, Jeremi!
O, wstawaj, Jeremi, wstawaj!
Dawaj!
Ej!
Jeremi, pomóż tutaj!
Powoli masz czas!
I jest Oskar. Aż, kurde.
Tranquila.
Szybko!
Tranquilo.
Aż.
Leć! Jeremi jest.
A ja dawaj!
Ajaj, ręka.
Ręka. Jest!
O matko, karny, no.
Karny? Dobrze, karny.
Pierwszy karny w tym turnieju.
Dla nas?
Tak.
I nie brakowało 3 centymetrów do linii?
Ja nie patrzę.
Oj, Jeremi coś utyka.
On mu tu mocno upadł.
No, mocno, mocno.
Postrzale na bramkarza!
Jest, jest!
Nie ma.
Nie ma?
No jak nie?
No nie ma, no nie ma, nie ma.
Ucieka! Ucieka, zobaczcie!
Antek! Ale kogo kryje?
Dobrze, dobrze, pilnuj boku. Dobrze, gubią się.
Jak złapał piłkę, jak złapał piłkę, to może.
Antek mocno!
Pięknie. I do przodu!
Dawaj do przodu!
I nabiegaj, nabiegaj do środka!
Nie cofaj. Kiwaj, kiwaj. Masz zabezpieczenie, kiwaj. Tak jest.
Dobra, nasza?
Nie. Tymon.
Dawaj, Tymuś!
Do piłki, nie! Dawaj.
Dawaj, Kubuś! Goń go!
Dobrze.
Dobrze.
Oj, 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 oj.
Jaki jest wynik?
1-0.
Dla nas jeden.
1-0?
1-0 dla nas. No.
Uciekaj.
Do piłki, chłopaki, do piłki!
No. Dawaj, Oskar, dawaj, Oskar!
Oski twoja!
Aś. Dobrze, dobrze powalczył.
Ale polecieli tam daleko.
Antek, pilnuj! Blisko, Antek!
Tak, pilnuj!
Nie daj mu, Antek, nie daj. Antek, pilnuj! Oj.
Leć!
Leć, leć!
Wstawaj!
Dawaj, Gabryś!
Dawaj, dawaj, nie kombinuj, nie kombinuj!
Lecisz, Kubuś, lecisz, Kubuś!
Pięknie! Dawaj, Kuba, dawaj!
Jeszcze jedno dla spokojności by się przydał.
Przyblokuj, Kuba, przyblokuj!
I
Nie!
Ależ! Ale to było blisko.
ochraniacz!
Tymon deska! Tu, tu, tu!
Ochraniacz! Dobra, to wyrzuć, wyrzuć.
Uderz, nie... Aj. Graj, podejdź jeden!
Dawaj, pomóż, Antek, pomóż!
Dawaj! Dawaj, Kuba, dawaj!
Dawaj, dawaj, Tymek!
Nie obserwuj!
Nie, nie wszyscy, pomału. Aj, dawaj Tymon, dawaj Tymon, dawaj!
Dawaj, Tymek!
Ej, z tyłu, Kuba!
Z tyłu.
Kuba, tył, tył! Brawo, Kubuś.
Zobaczcie, co tam się dzieje z tyłu.
Antek!
Mieszko!
Ja pierdzielę, kuźwa, co tu się dzieje, nie?
Ej!
No ale się, kurde, władowują. Dawaj!
Podejdź, podejdź!
Dawaj, Kuba, dawaj, dawaj, 22, trzeba popracować, Kuba! Dawaj,
Wjeżdżaj, wjeżdżaj. Po linii, po linii, w linię, w linię, w linię.
Antek, odważnie!
W linię. Mocno!
Mieszko, czemu tak lekko? Kurde.
Chłopaki, wracajcie!
Kurde, ale to...
Na mnie.
Twoja, Antek!
Dawaj, dawaj, wyjdźcie stamtąd. Ale wcisnął to, nie?
Mieszko, mocniej, mocniej!
Wiktor, pilnuj.
Dawaj, Wiktor! Dawaj do przodu!
Dobrze, dawaj, Fryta!
Fryta twoja!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wracaj, Antek!
Szeroko do linii, do linii,
Aż, ale to dobre mogło być. To mogło być dobre. Powrót!
Kurde, Wiktor kuleje.
Dawaj, Wiktor!
Dawaj! Kubę, podaj!
Dobrze.
Aj. Wracaj, wracaj.
Wracaj, Wiktor, wracaj. Antek blisko.
I już!
Aż.
Kuba, zobacz, Kuba!
Kuba z tyłu, Fryta!
Kuba!
Dobra, Fryta biegnie. Fryta bliżej!
To jest...
Twoja Wiktor.
Mieszko!
Leć, Antek! Antek!
Kryjcie, chłopaki!
Pilnujemy!
Mieszko uderza!
Mieszko, skup się!
Uderza. Jak byłoby w światło, to różnie, nie?
Bardzo różnie, bardzo różnie.
Niżej, niżej zejdźcie mu!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Masz Antka!
Dawaj, Kubuś!
Leć, Antek!
Leć! Aż.
Fryta twoja.
I leć, Kuba, leć! Leć, leć do końca! Aj. Zielony. Do piłki.
Antek twoja!
Wracaj, wracaj, dawać!
Uważaj,
A Wiktor, twoja.
Wiktor, uważaj, twoja, twoja.
Pięknie, Wiktor, ciśnij. Dobrze, dobrze, Kuba, nie kładź się.
Dawaj, Kubuś!
Out, faul, faul, faul.
Faul. Antek mocno, chłopaki! To lewa noga powinna uderzyć.
Antek w bramkę wbiegaj!
Aż. To teraz kontra. Dobrze.
Dawaj, Antek!
Do przodu, dobrze, dobrze, dawaj, Kuba. Dawaj, Fryta.
Antek twoja!
Dawaj, Frytka, dawaj!
No do piłki, Antyk.
No ej!
Już ta pcha się w gips, naprawdę.
Nie,
O, no, no. No co ten tutaj? No jeszcze z dwa razy się obróci. Ale nie wie, za co się złapać trochę, nie?
Proszę Państwa, czas leci. 3,5 minuty jeszcze.
No ale tak by wypadałoby dla spokojności.
Tu są emocje, emocje, nie? Puszczają. Antek i się urwij!
Kuba, możesz się zerwać z krycia, nie? Bo teraz jest nasza piłka, pokaż się.
Urwij się! Tak jest!
Powoli,
Dobrze, Wiktor.
Aj. Dobrze.
4, 3, 3 minuty.
A tutaj jest dwóch. Dlaczego?
1, 1, 1.
Poczekaj, Fryta.
Fryta, poczekaj! Śmierdzi karnym jak nie wiem, nie? Dobra. I napędzaj, napędzaj, Kuba! Leć do końca!
Antek do ataku!
On już się boi, bo nie wróci.
Antek do przodu.
Ale jest Wiktor.
Zagraj Wiktora!
Idź po linii, wbiegnij!
Aj.
Ale bez pomysłu, bez pomysłu gramy, nie? O Jezus! O Boże święty.
Dobrze, że na aut.
2 minuty. Chłopaki, kto atakuje? Nikt nie atakuje. Dawaj, Kuba, dawaj, Kuba!
Dawaj, Kuba! Poczekaj, Mieszko, zmiana jest!
Leci Jeremi!
Dawaj, Remi, 1, 1! Tymon.
Ej, tutaj, zobaczcie!
Wiktor!
Wiktor, pilnuj go!
Dawaj, Oskar!
Brawo!
Dobrze.
Jeremi, Jeremi, Jeremi!
Jeremi!
Tego z przodu zostaw.
Cofnij, Jeremi!
Leć!
Dobrze.
Aj, aj, aj. Dobrze.
Minuta, proszę Państwa, minuta.
Jeremi, przod bramkę! Na główkę!
Chłopcy, ruszać się!
Nabiegaj, Jeremi!
Dobrze.
Dawaj, Oskar! Dawaj! Dawaj,
Wracaj, wracaj!
Dawaj Jeremi, dawaj Jeremi! Do końca Jeremi!
Dawaj, dawaj, dawaj! Twoja, Tymek!
Szajba, kuźwa.
Dobra jest.
Oskar, uważaj Oskar z tyłu. Wiktor.
Brawo. Kończmy to, kończmy to.
Dobrze, rożny. Nie, od bramki.
Bramka.
Minuta? Nie, pół minuty. Już koniec powinno być. Mieszko, pilnuj!
Pilnuj!
Wiktor, pilnuj go!
Oski twoja! Brawo!
Jest! Mamy to! Mamy to!
Brawo, chłopaki!
Wyrwane, wyszarpane. Gramy czy przerwa?
Przerwa. Tu mamy teraz chyba przerwę.
A nie, ja nie podał. Tak.
Ojejku.